Jose Ortega y Gasset z tomu Antropologia kultury, część pierwsza. Wydawnictwa Uniwersytetu Warszawskiego. Bunt mas, bunt mas, bunt mas. Zjawisko aglomeracji. Jesteśmy obecnie świadkami pewnego zjawiska, które, czy tego chcemy, czy nie, stało się najważniejszym faktem współczesnego życia publicznego. Zjawiskiem tym jest osiągnięcie przez masy pełni władzy społecznej. Skoro masy już na mocy samej definicji nie mogą ani nie powinny kierować własną egzystencją, a tym mniej panować nad społeczeństwem, zjawisko to oznacza, że świat przeżywa obecnie najcięższy kryzys, jaki może spotkać społeczeństwo, naród i kulturę. Historia zna już takie wypadki. Znane są także charakterystyczne rysy i konsekwencje takich kryzysów. Mają one też w historii swoją nazwę. Zwą się buntem mas. Aby zrozumieć w całej rozciągłości owo przerażające zjawisko, należy przede wszystkim unikać przypisywania takim słowom jak bunt, masa, władza społeczna znaczenia wyłącznie czy głównie politycznego. Życie publiczne nie ogranicza się jedynie do sfery polityki. Należy do niego również działalność intelektualna, moralna, gospodarcza, religijna. Obejmuje ono wszelkie sfery życia zbiorowego, włącznie ze sposobem ubierania się czy zabawy. Owym faktem nadzwyczaj prostym do określenia, choć nie do analizowania, jest coś, co nazywam zjawiskiem aglomeracji, zjawiskiem pełności. Miasta pełne są ludzi, domy pełne są mieszkańców, hotele pełne są gości, pociągi pełne są podróżnych, kawiarnie konsumentów, promenady spacerowiczów, gabinety lekarzy, pacjentów, sale widowiskowe pełne widzów, plaże pełne zażywających kąpieli. To, co kiedyś nie stanowiło żadnego problemu, a mianowicie znalezienie miejsca, obecnie zaczyna być powodem niekończących się kłopotów. Czy trzeba szukać zjawiska bardziej zwykłego, bardziej znanego i bardziej stałego w naszym współczesnym życiu? Ujrzymy tłum jako taki, korzystający ze stworzonych przez cywilizację pomieszczeń i urządzeń. A czyż nie jest to sytuacja idealna? Rzecz w tym, że przedtem pomieszczenia te nigdy nie bywały pełne. Natomiast teraz często są przepełnione. A co więcej, nie wszyscy, którzy chcieliby z nich korzystać, mogą dostać się do środka. Tak więc, chociaż jest to zjawisko naturalne i logicznie uzasadnione, kiedyś ono nie istniało. A zatem mamy do czynienia ze zmianą, z nowością, która usprawiedliwia, przynajmniej początkowo, nasze zdziwienie. Obecne tłumy nie wyłoniły się z nicości. W okresie ostatnich około piętnastu lat, tekst jest z roku tysiąc dziewięćset trzydziestego, La Rebelión de las Masas. Obecne tłumy nie wyłoniły się z nicości. W okresie ostatnich około piętnastu lat liczba ludności nie uległa jakimś większym zmianom. Wydaje się rzeczą naturalną, że po zakończeniu pierwszej wojny liczba ta nawet nieco zmalała. Tak dochodzimy do pierwszego ważnego stwierdzenia.
Osoby składające się obecnie na owe tłumy istniały również wcześniej, ale nie jako tłum. Rozproszone po świecie, samotne bądź w małych grupkach, wiodły żywot oddzielny, niezależny, jak gdyby w pewnej odległości od innych. Każda taka osoba czy grupka zajmowała własne miejsce, bądź to na wsi, bądź w miasteczku, bądź w dzielnicy dużego miasta. Teraz nagle przybrały kształt aglomeracji i gdziekolwiek spojrzymy, mamy przed oczami tłumy. Tłum stał się nagle widoczny. Zajął w społeczeństwie miejsce uprzywilejowane. Przedtem, jeżeli nawet istniał, to pozostawał niezauważony, był gdzieś w tle społecznej sceny. Teraz wysunął się na sam środek. Stał się główną postacią sztuki. Nie ma już bohaterów. Nie ma już bohaterów. Jest tylko chór. Okaże się, że mamy do czynienia z ideą mas społecznych. Społeczeństwo jest zawsze dynamicznym połączeniem dwóch czynników, mniejszości i mas. Na mniejszość składają się osoby lub grupy osób charakteryzujące się pewnymi szczególnymi cechami, natomiast masa to zbiór osób nie wyróżniających się niczym szczególnym. Tak więc pod słowem masy nie należy rozumieć wyłącznie czy przede wszystkim mas robotniczych. Masy to ludzie przeciętni. W ten sposób to, co było jedynie ilością, tłum, nabiera znaczenia jakościowego, staje się wspólną jakością, społeczną nijakością. Masy to zbiór ludzi nie wyróżniających się niczym od innych, będących jedynie powtórzeniem typu biologicznego. W grupach, które nie są tłumem czy masą, rzeczywiste podobieństwo ich członków wynika z jakichś wspólnych dążeń, wyznawania jakiejś wspólnej idei czy poszukiwania podobnego ideału, które to cele same w sobie przyciągają dużą liczbę ludzi. Dla powstania jakiejkolwiek mniejszości konieczne jest to, by uprzednio każdy z jej członków wystąpił z tłumu, kierując się jakąś specjalną, stosunkowo indywidualną racją. Kiedy się mówi o wybranych mniejszościach, indywidualistach, często zniekształca się znaczenie tego określenia, nie dostrzegając tego, że człowiek wybrany to nie ktoś butny i bezczelny, uważający się za lepszego od innych, lecz ten, który wymaga od siebie więcej niż inni. Nie ulega wątpliwości, że to właśnie jest najbardziej podstawowym kryterium podziału ludzkości na dwa typy osobników. Tych, którzy stawiają sobie duże wymagania, przyjmując na siebie obowiązki, narażając się na niebezpieczeństwa, i tych, którzy nie stawiają sobie samym żadnych specjalnych wymagań, dla których żyć to pozostawać takim, jakim się jest, bez podejmowania jakiegokolwiek wysiłku w celu samodoskonalenia. To płynąć przez życie jak boja, poddająca się biernie zmiennym prądom morskim. Przypomniało mi to, że na ortodoksyjny buddyzm składają się dwie zasadniczo różne religie. Jedna bardziej wymagająca i trudna oraz druga bardziej swobodna i łatwa. Mahajana, wielki pojazd czy wielki wóz, i Hinajana, mały wóz, mniejsza ścieżka. Istotne jest to, z którym wozem zwiążemy własne życie, maksymalnych czy też minimalnych wymagań. Podział społeczeństwa na masę i wybrane mniejszości nie jest zatem podziałem na klasy społeczne, lecz na klasy ludzi i nie można go łączyć z podziałem na klasy wyższe i niższe. Nikt chyba nie będzie ubolewał nad tym, że większa liczba ludzi czerpie obecnie więcej przyjemności z życia niż kiedyś. Tym bardziej, jeśli mają po temu chęci i środki.
Zło tkwi w tym, że owa podjęta przez masy decyzja o przyswojeniu sobie właściwego mniejszościom sposobu życia nie ogranicza się i nie może się ograniczyć jedynie do dziedziny przyjemności, lecz staje się ogólną cechą naszych czasów. Dlatego też uważam, iż zmiany polityczne ostatnich lat zwiastują nieco innego jak polityczną dyktaturę mas. Stara demokracja utrzymywała się przy życiu dzięki liberalizmowi i entuzjastycznej wierze w moc prawa. Dzisiaj masy są przekonane, że mają prawo nadawać moc prawną i narzucać swoje, zrodzone przed telewizorami, racje, u autora jest w kawiarni. Dla chwili obecnej charakterystyczne jest to, że umysły przeciętne i banalne, wiedząc o swojej przeciętności i banalności, mają czelność domagać się prawa do bycia przeciętnymi i banalnymi i do narzucania tych cech wszystkim innym. Powiada się, być innym to być nieprzyzwoitym. Masa miażdży na swojej drodze wszystko, to co inne, indywidualne, szczególne i wybrane. Kto nie jest taki sam jak wszyscy, kto nie myśli tak samo jak wszyscy, naraża się na ryzyko eliminacji. Wstęp do anatomii człowieka masowego. Jaki jest zatem ów człowiek masowy, który zdominował dziś życie publiczne, zarówno polityczne, jak i pozapolityczne? Masy nacierają, powiedział apokaliptycznie Hegel. Jeśli nie znajdzie się nowa siła duchowa, to nasza epoka, która jest epoką rewolucyjną, skończy się katastrofą, zapowiadał August Comte. Widzę nadciągające fale nihilizmu, wołał ze skały Engadyny wąsacz Nietzsche. Dlatego też, jeśli chce się dobrze widzieć swoją epokę, to trzeba na nią patrzeć z daleka. Z jak daleka? To bardzo proste. Dokładnie z takiej odległości, z jakiej nos Kleopatry przestaje być widoczny. W diagram psychologiczny współczesnego człowieka masowego możemy więc wpisać dwie podstawowe cechy. Swobodną ekspansję życiowych żądań i potrzeb, szczególnie w odniesieniu do własnej osoby, oraz silnie zakorzeniony brak poczucia wdzięczności dla tych, którzy owo wygodne życie umożliwili. Obie te cechy są charakterystyczne dla psychiki rozpuszczonego dziecka. I rzeczywiście, nie będzie pomyłką, jeśli na duszę współczesnych mas spojrzymy przez pryzmat tej psychiki. Nowy plebs, dziedzicząc dorobek długiej i znakomitej przeszłości, znakomitej ze względu na natchnienie i trud, jest przez współczesny świat po prostu rozpuszczony. Rozpuszczać to znaczy nie ograniczać żądań i potrzeb, to znaczy wpajać danemu osobnikowi przekonanie, że wszystko mu wolno i że do niczego nie jest zobowiązany. Żaden człowiek nie jest wdzięczny drugiemu za powietrze, którym oddycha, ponieważ powietrza nikt nie wyprodukował i należy ono do całości tego, co jest, o czym mówimy, że jest naturalne, bo nie odczuwamy jego braku. Owe rozpuszczone masy są wystarczająco mało inteligentne, by wierzyć, że cała ta materialna i społeczna organizacja, będąca jak powietrze do ich dyspozycji, jest tego samego pochodzenia. I chociaż także czasem zawodzi, to jednak wydaje się prawie tak doskonała, jak gdyby była dziełem natury. Moja teza jest następująca. Właśnie doskonałość, z jaką w dziewiętnastym wieku zorganizowano pewne dziedziny życia, spowodowała, że korzystające z owych dobrodziejstw masy nie uważają ich za organizację, lecz za element przyrody. Tak też można wyjaśnić demonstrowany przez masy absurdalny stan ducha. Nie interesuje ich nic poza własnym dobrobytem, a jednocześnie nie mają poczucia więzi z przyczynami tego dobrobytu. Zdobyczy cywilizacji nie odbierają jako cudownych, genialnych konstrukcji, których istnienie należy pieczołowicie podtrzymywać. Wierzą więc tylko, Że ich rola sprowadza się do wymagania istnienia tych ostatnich, jak gdyby chodziło o przyrodzone prawa. W zamieszkach wywoływanych brakiem żywności masy ludowe domagają się zazwyczaj chleba i często zdobywają go, niszcząc piekarnie. Może to posłużyć jako symbol stosunku, oczywiście przy zachowaniu należytych proporcji, współczesnych mas do cywilizacji, która je żywi. Jose Ortega y Gasset, Bunt Mas, Bunt Mas i inne pisma socjologiczne przełożył Piotr Niklewicz, wstęp Jerzy Szacki, wybór dokonał i tekst przejrzał Stanisław Cichowicz, P W N Warszawa tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa, strony od trzeciej do trzynastej i od pięćdziesiątej siódmej do sześćdziesiątej piątej.